Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ja nie ukrywam, że dzisiaj totalnie na spontanie ten film, bo kupiłam w piekarni dziś bułeczki i były tak przepyszne. Doszłam do wniosku, że nie będę płacić euro za bułkę, bo takie jest drogie tutaj pieczywo. I upiekę sobie po prostu sama, pokażę Wam, co mam. Wstawię ciasto do rośnięcia i się do Was jeszcze raz odezwę. Kupiłam mąkę na chleb, siemię lniane takie już pokruszone. Mam drożdże suszone w domu, więc nie kupowałam świeżych. Tutaj taki sałatkowy miks do chleba, ale chciałam posypać, bo tutaj są ziarna słonecznika i dyni. Do tego mam 3 jajka. Kupiłam rozmiar L. Okazało się, że to są przepiórcze chyba. I pomyślałam, o właśnie zbijam, i pomyślałam właśnie sobie, że dodam do tych bułeczek startą marchewkę, wtedy będą po prostu takie bardziej wilgotne. I tak właśnie zrobię. Mam nowego gimbala do telefonu i pewnie nie wiem, czy się patrzę dobrze w kamerę, czy nie. Ale księżniczka się patrzy. Hej! Widzisz siebie? Tak? Kto tam jest? Mama będzie piekła chleb. Także przygotuję sobie to wszystko i zaraz się do Was odezwę.
Jestem. A więc na pół kilograma <clears throat> mąki pełnoziarnistej, ciemnej mąki, <clears throat> dodałam płaską łyżeczkę soli, niecałe, prawie całe opakowanie drożdży suchych, startą jedną marchewkę takiej średniej wielkości, dużą, sporą garść czego? <clears throat> <laughs> Dużą, sporą siemię lnianego, dokładnie. Do tego jeszcze ziarna słoneczniku. Zalałam to ciepłą wodą, dodałam jeszcze 3 jajka, 2 jajka, jedno żółtko. Zalałam to ciepłą wodą, 350 ml ciepłej wody. I teraz odstawię to do wyrośnięcia. Przykryję ściereczką. Chanel kotek już spróbował, czy ciasto dobre, także zaakceptował. Nie jest zatrute. Odstawię to teraz do wyrośnięcia i odezwę się do Was za jakieś 40 minut, jak ciasto wyrośnie, ok? Ja już jestem z Wami. Ciasto wyrosło. Super, nie? Teraz je wyrobimy jeszcze raz. I słuchajcie, miałam taki problem zawsze, bo musiałam założyć rękawiczkę, bo się skaleczyłam. Miałam zawsze taki problem, że jak piekłam bułki, a piekę je często, czy chlebek, to <clears throat> te ziarna, które posypuję bułki, spadały po prostu przy jedzeniu albo przy wyciąganiu z piekarnika. I dzisiaj będę testować zupełnie coś innego, czyli po pierwszym wyrobieniu ciasta już posypię ziarnami i na ziarna rozłożę pędzelkiem po prostu takie roztrzepane żółtko. Nie widać, nie mogę za bardzo przechylić, bo się wyleje. Także wypróbuję teraz tę metodę i zobaczymy, jak to wyjdzie. A teraz będę wyrabiać ciasto wyrośnięte na nowo. Podsypiemy sobie mąką. Tu używam też mąki tej do chleba. Niezwykłej, pszennej, ale pięknie wyrosło. Wydaje mi się, że ta marchewka spowoduje to, że będą bardziej takie bułeczki wilgotne, a nie takie wysuszone. Ja, tak jak Wam mówiłam wcześniej, to testuję nowego gimbala do telefonu. Miałam coś bardziej takiego prostszego, teraz mam bardziej taką wypasioną wersję. Ja go przetestuję, to pojawi się test u mnie na kanale. Zobaczymy. Na razie mam pewne trudności z tym gimbalem, ale jeszcze go na zewnątrz nie testowałam. Zamierzam zrobić to jutro i zobaczymy, ale wszystkie opinie na temat tego świetnego urządzenia pojawią się za jakieś 2 tygodnie, może za tydzień. Zobaczymy, z jaką intensywnością będę testować. Także wyrobię sobie teraz ciasto, podzielę je na bułeczki i odstawię do ponownego wyrośnięcia. Ja sobie uformowałam taki wałeczek z ciasta. Pozwoli mi to na takie równe podzielenie, na podzielenie na takie równe w miarę kawałki. Taka jedna bułeczka przed pieczeniem będzie ważyć jakieś 120 gramów. Po upieczeniu troszkę więcej. Zobaczymy. Ja mam miarkę w oczach, także nie muszę sobie nie wiadomo jak odmierzać na wadze. Zresztą to nie jest potrzebne, to jest do jedzenia w domku, a nie do jakiejś restauracji czy coś. Także sobie teraz uformuję bułeczki.
Zawijając do środka, robimy kuleczkę, spłaszczamy. Ja sobie formuję taki prostokącik, bo chciałabym, żeby te bułeczki były takie kwadratowe, prostokątne, coś takiego. Uformuję sobie tych bułeczek, wyjdzie mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i zaraz do Was wracam. Bułeczki są uformowane, więc teraz posmaruję je białkiem, żółtkiem przed ponownym odstawieniem do wyrośnięcia. No jeszcze raz powiedzmy sobie o jakieś 30% zwiększam swoją objętość, a smaruję żółtkiem je teraz po to, żeby przykleiły się ziarna. Następnie jeszcze po wyrośnięciu posmaruję ziarna roztrzepanym żółtkiem. Tutaj, tak jak mówiłam wcześniej, mam słonecznik, mam ziarenka dyni, pestki dyni. Słuchajcie, ja to robię totalnie na spontanie. Jeszcze takich bułeczek nie piekłam nigdy i mam nadzieję, że wyjdzie. No jak nie wyjdzie, to też Wam powiem, że nie róbcie tego w domu, albo róbcie to na własną odpowiedzialność, ale myślę, że coś z tego będzie. A ja lubię takie domowe wypieki, lubię eksperymentować w kuchni i nie ukrywam, że mój syn uwielbia takie domowe rzeczy. Woli takie niż kupione, gotowe gdzieś tam w sklepach, supermarketach, restauracjach. Zawsze mówi, że lepiej smakuje, także mi jest też przyjemnie i cieszę się z tego, że jak coś zrobię, <laughs> to smakuje. Zresztą chyba każdy z nas tak ma. Blaszkę wyłożyłam papierem do pieczenia i posypałam kaszą manny. Wtedy te bułki nie mam, wtedy te bułki się tak nie przypalą, a ja nie mam piekarnika z termoobiegiem, więc dlatego posypuję właśnie kaszą manną. One się wtedy tak nie przypalą ze spodu. I teraz odstawię bułeczki do wyrośnięcia. Posypię jeszcze trochę siemieniem lnianym, tym takim właśnie skruszonym, zmielonym. On się bardziej nadaje do jogurtów czy do płatków śniadaniowych, do śniadania, ale Ale fajnie sobie też posypać bułeczki czy jakiekolwiek pieczywo, które pieczemy. A siemię lniane zawiera dużo błonnika i jest bardzo dobre na nasz żołądek i na trawienie. Także wrócę do Was, jak bułeczki wyrosną na nowo. Wyszło mi 2, 4, 6, 8 bułeczek z pół kilograma mąki. Także super fajnie na 3 dni takie bułeczki i jak sobie obliczyłam, to koszt takiej jednej bułeczki wychodzi zaledwie 40 centów. Już prądu oczywiście piekarnika, jak zużywał prąd, nie liczyłam. Tu jestem. Ale tak jak mówię, wychodzą bardzo, bardzo tanio. A teraz mam taką ściereczkę nawilżoną. Przykryję sobie te bułeczki i odstawię na kolejne pół godzinki. I ulepszyłam sobie lampek w kuchni. Nie wiem, czy widzicie. Moment. Teraz wygląda w ten sposób. Obecna w Norwegii, jak to oglądasz, to ci już nie będzie lampka przeszkadzała. <laughs> Już nie razi tak bardzo. Powiesiłam sobie po prostu na niej takie sztuczne kwiatki, żeby faktycznie nie raziło to światełko. Raczej staram się nie używać zbyt dużo plastiku, tak? Sztuczne kwiatki to jednak tak czy inaczej, znaczy jakby nie patrzył, to plastik, no ale no cóż, <laughs> wybaczam sama sobie. Ok, wracam do Was za chwilę, jak bułeczki troszeczkę podrosną. Hejka, hejka. Witam Was ponownie. <clears throat> Ja już ogarnęłam w tym czasie, jak bułki rosły, pół życia normalnie w domu. Umyłam podłogi i tak dalej, i tak dalej. I teraz Wam pokażę, jak wyrosły bułeczki, a wyrosły super. Są mega wielkie. <laughs> Nie ukrywam, że jestem w szoku po prostu, że tak wyrosły. I mój pierwszy moja taka pierwsza próba z takim ciastem marchewkowym, nie ukrywam, ale wyrosły świetnie. Teraz wstawię je do piekarnika na, szczerze mówiąc, nie wiem ile. Normalnie to bułki piekę jakieś 25-30 minut. Zobaczymy. Teraz wstawię je do piekarnika i idę sobie tam. Wstawię je do piekarnika. Ja go nagrzałam wcześniej do 100 stopni. Wyglądam okropnie, wiem. Przebrałam się już w dresy, bo jest w domu tak zimno. Słuchajcie. Nie, piekarnik jeszcze nie jest do końca nagrzany, ale w domu jest tak totalnie zimno, Tutaj w Niemczech tak jest, że w połowie kwietnia kończy się sezon grzewczy, czyli jeżeli ktoś ma takie ogrzewanie z miasta centralne, no to ma naprawdę źle, bo w tych rejonach, w których ja mieszkam, a mieszkam w rejonach kolonii, faktycznie tu szybciej kwitną kwiatki i szybciej mamy truskawki i szybciej mamy ogórki gruntowe, ale jeszcze pod koniec kwietnia, czy nawet na początku maja, czy nawet w środku maja potrafi być nawet -1 czy -2 do -5 stopni w nocy. I to nie jest zbyt fajne, nie ukrywam, <clears throat> bo jak się sezon grzewczy skończy, a nie ma się jakiegoś takiego ogrzewania własnego w mieszkaniu, to jest okropnie. Ja w tej chwili mam, zaraz Wam pokażę, widać? Mam zaledwie 17 stopni w domu. Tylko i to nie jest dużo. Nie, to nie jest dużo. Ja takie 19-20 stopni jest ok, ale już takie 17, a prawie 16 to już jest troszeczkę taka lipa, nie? Ja sobie teraz posmaruję, znaczy odnośnie tego ogrzewania to nic z tym nie zrobię, no jest jak jest i muszę z tym żyć. Ja sobie teraz posmaruję te bułeczki jeszcze raz żółtkiem, żeby się te ziarna trzymały. Mam nadzieję, no to jest taka próba moja, ja nigdy tego jeszcze nie robiłam. Zawsze mi te ziarenka gdzieś spadały i to mnie irytowało, bo przy krojeniu bułki to już połowy ziarenek na bułeczkach czy na chlebie nie miałam. To znaczy, może tak, jak to był sezam, to okej, on się tak w miarę fajnie trzymał tego pieczywka, nie? Ale jeżeli chodzi właśnie o takie większe ziarna, jak słonecznik czy pestki dyni, no to niestety, ale one spadały i nie trzymały się w ogóle bułki. Próbowałam już wszystkiego i smarowałam tym i tamtym i masłem i po ziarenka i potem jak już nałożyłam ziarenka, to smarowałam masłem, ale to nic kompletnie nie dawało. Więc no zobaczymy. No teraz wypróbuję sobie takie podwójne smarowanie żółtkiem, najpierw przed, potem po. I właśnie te ziarenka dałam przed drugim wyrośnięciem pieczywka, tak, ciasta. Bo zawsze dawałam to już, zawsze dawałam już jak ciasto było, jak bułki były uformowane i już wszystko wyrosło, tak, czyli tuż przed pieczeniem smarowałam bułki, nie wiem, masłem albo właśnie żółtkiem, czy całym jajkiem.
I następnie posypywałam ziarenkami, ale to nic nie dawało. Zobaczymy, metodą prób i błędów pewnie dojdę do perfekcji. Się okażę się. No aczkolwiek, no zobaczymy. Próbuję. Tutaj jeszcze dużo mi żółtka zostało. Mam zamrożone jeszcze kilka białek, bo dużo używam, raczej wolę żółtka niż białka do jakiegoś tam czegoś tam. A piekę dużo, więc raczej używam żółtek do posmarowania i zamroziłam sobie te wszystkie białka. Tutaj mi zostało jeszcze sporo tego żółtka, więc sobie jeszcze też zamrożę. A na dniach po prostu odmrożę te jajeczka i zrobię takie kokosanki. Ok. Pięknie to wygląda. Wyrosło świetnie po prostu. Stawiam do piekarnika na jakieś 30 minut. Gdzie wy jesteście tutaj? <laughs> Na jakieś 30 minut. Zobaczymy. No, czas pieczenia podam w opisie pod filmem. Bo tak jak mówię, no testuję. Ta marchewka pewnie też odda bardzo dużo wilgoci. Także, no nie wiem. Zobaczymy. Pokażę Wam, jak już będą gotowe. A jeszcze taki mały update. Jak nie mam piekarnika z termoobiegiem, to warto sobie właśnie do piekarnika włożyć, ja już wstawię te bułki na taki środeczek powiedzmy, a na sam dół piekarnika włożę taką blaszkę do pieczenia wypełnioną wodą. Ta woda będzie parowała, przez co bułki będą bardziej delikatniejsze. To jest też taki wypróbowany test i jakoś tak działa, także pokażę Wam, jak bułki będą gotowe. Bułeczki już wyrosły i się upiekły. To miałam powiedzieć. Wyglądają po prostu cudnie. Pieczę. Te silikonowe łapki to się do niczego nie nadają, słuchajcie. Już Wam pokazuję, jak wyglądają bułeczki. Wyłożę je tutaj na ręcznik papierowy. O tak.
Wyglądają mega. Syn jest właśnie teraz gdzieś u znajomych. Zapytał się, co u mnie słychać. Wysłałam mu zdjęcie bułeczek. Mówi, że wyglądają tak przepysznie. Super, co? Szkoda, że nie mogę Wam przekazać smaku, zapachu tych bułek, ale wyglądają po prostu mega. Są świetne, wyszły mega super. Świetne. Jestem mega zadowolona. Jutro, jak będę robić śniadanko, to się też odezwę jeszcze w tym krótkim nagraniu, krótkim, może <laughs> nie krótkim, tylko długim nagraniu i pokażę Wam, jak w efekcie końcowym wyglądają takie kanapeczki z domowych, pysznych, marchewkowych bułeczek. Ale się cieszę. Mega. Wypróbujcie ten przepis koniecznie. Ja w opisie wstawię oczywiście przepis, jak długo je piekłam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A Wam życzę wszystkiego dobrego i wypróbujcie koniecznie, bo jest pyszne. Znaczy, no, jeszcze nie próbowałam, ale wygląda pysznie. Pa, pa! Cześć kochani i dzień kolejny. Ja szykuję teraz kanapeczkę, bułeczkę. Są super, przykryłam je ściereczką na noc. Fajnie wyglądają, już próbowałam, super smakują. I fajnie jeść takie domowe pieczywko, przynajmniej wiemy, co jemy, co. Ja teraz szykuję taką jedną bułencję dla syna. A ja zjem, jak wrócę, bo zmykam na terapię. Zaraz będę spóźniona, jeszcze 2-3 minutki i <laughs> będzie po. Ale przygotujemy sobie bułeczkę z sałatą. Sałatą, szczypiorkiem, wędlinką i serkiem. Już nie mam czasu, żeby ugotować jajka. A z chęcią bym do swojej bułki dała jeszcze pomidory, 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 pomidory. I ogórki, ogórki. Ale syn nie lubi. No nie wiem. Syn nie lubi ani pomidorów, ani ogórków. I najfajniejsze jest to, że próbował, tak? Bo na początku było tak, że nawet nie spróbował czegoś, a mówił, że niedobre.
Ale pomidorki próbował i ogórki też. No i mu nie smakują. Dziwne, co? Jak mogą pomidory nie smakować, ludzie? Weźcie mi to, wytłumaczcie mi, jak mogą pomidory nie smakować. No nic. Jest jak jest. Przynajmniej szczypiorku mu tutaj trochę przemycę. Zrobię taką pycha bułeczkę. I zmykam szybciutko na terapię. I w kolejnych filmach opowiem, w kolejnym filmie opowiem, co i jak tam się wydarzyło. Dzisiaj zapowiada się deszczowy dzionek, także nic nie porobię na zewnątrz, jeżeli chodzi o nowego gimbala. No ale cóż, jest jak jest. Okidoki. Bułeczka gotowa, już wam pokazuję. I jak się prezentuje. Bo jak ja rymuję. Ludzie. Dzisiaj mam jakiegoś takiego super powera. A oto bułeczka. Może inaczej wam pokażę, bo tak słabo widać. Taka bułeczka. Pysznie wygląda i pysznie smakuje. Ja jadłam tylko samą bułkę, nie jadłam jeszcze ani z masełkiem, ani z niczym, bo nie mam czasu. Napijam się tylko czarnej kawy. Zmykam na terapię, jeszcze zmykam do lekarza, bo chcę jeszcze robić kolejne badania krwi. I widzimy się w kolejnych filmach. Papatki!